Strony simlox, to jest mój kolejny odcinek. Przepraszam was, widzowie, że długo nie było odcinków, ale niestety miałem... Zrozumie, rozumiecie, szkoła, yy, zaraz muszę się poduczyć dużo. No a to informacyjny odcinek, czyli dzisiaj wam powiem. To będzie, to jest moja nowa postać. O. Za dwadzieścia. Chyba was pogięło. A i chciałbym bardzo, ale to z przyjemnością poinformować, że będzie nowa postać zamiast tego Big Megaboxa będzie nowa postać. U mnie na testach się może dzisiaj pojawi, jeszcze nie wiem, kiedy aktualizacja. Widzowie, przepraszam was, ale w farmingu szykuję serię do trzynastki też. Mm, Wiecie, mam trochę tego, yy, trochę, no dużo mam trochę na głowie. Yy, tak jak mówiłem. A jeszcze mogę nagrywać z jednej gry, ale to będę nagrywał może, ale z C S a. Yy, mogę też, będę też nagrywał z Minecrafta z kolegami swoimi. Mogę też z Butchillerem spróbować, ale nie wiem, czy on będzie miał tą wersję i czy będzie da- działał u niego multiplayer. Także zachęcam Was do zostawienia łapki w górę. Widzowie, wbijamy dziesięć subskrypcji. Yy, to leci yy, filmik z Putchillerem. To by było na tyle. I co? No to ja się żegnam z wami, nie? No to cześć.